Schowajmy dzisiaj logikę do kartonu na strychu i porozmawiajmy o terenowym Lambo. Tak, dobrze słyszeliście, Huracan, który poci się i sapie przed progiem zwalniającym, ma pełnić funkcję samochodu z dopiskiem off-road. Czy projektanci Lambo nie wiedzą już, jak wyciągnąć kasę z kieszeni kolekcjonerów? Zobaczmy, czy projekt terenowego Lamborghini Sterrato w ogóle trzyma się kupy. Mogłoby się wydawać, że Lamborghini Sterrato jest naśladowcą, a nawet kopią Porsche 911 Dakar i przyznam szczerze, ja sam też tak myślałem, ale spójrzmy prawdzie w oczy. Zarówno Porsche, jak i Lambo należą do koncernu grupy VAG, a oni nie mają przed sobą tajemnic. W rzeczywistości Lamborghini było pierwsze, wstępnie zaprezentowane w 2019 roku i przyjęte ogromnym entuzjazmem, ale pandemia spowolniła trochę premierę, która była dopiero w 2022 roku, w tym samym miesiącu i tym samym roku co Dakar. Przypadek? Nie sądzę. Porsche Dakar wywodzi się z historycznych korzeni rajdowych z modelem 953 959, natomiast Lambo z czystej fantazji i chęci zapewnienia swoim klientom zupełnie nowych doznań. Słysząc terenowe Lamborghini, wyobraźnia przypomina mi LM002, który widziałem w tym roku w bolońskim muzeum. W przypadku Lamborghini Sterrato off-road traktuj raczej dosłownie z możliwością opuszczenia asfaltu, ale bez przesady. Sterrato traktuj raczej jako samochód rajdowy, ale do latania pełnym ogniem po szutrach i piachu musisz spełnić dwa warunki. Musisz mieć mnóstwo fantazji, ogromne jaja i luźne podejście do pieniędzy. No dobra, to są trzy, ale bez tego trzeciego na pewno sobie nie poradzisz. Te pierwsze dwa jakoś ogarniemy. Skoro jesteśmy przy pieniądzach, za Sterrato musiałeś zapłacić okolice 2 milionów. Mówię musiałeś, bo całość nakładu 1499 sztuk rozeszło się praktycznie na pniu 2 lata temu. Kluczowym magnesem sprzedażowym na pewno było tutaj określenie ostatnie wolnossące Lamborghini bez hybrydy. Ach, te ostatki w motoryzacji. Zapewne niewiele spośród wszystkich sprzedanych Sterrato w ogóle jeździ po ulicy, o szutrach nie wspominając. Nasz egzemplarz stanowi daily swojego właściciela, ale Dakaru raczej nie widział. Przyjrzyjmy się z bliska różnicom, które dzielą drogowego Huracana od tego nieco mniej drogowego. Na pewno w pierwszej kolejności rzucają się w oczy halogeny. W końcu to jest rajdówka, ale przyznam szczerze, są nieco tandetne, natomiast nadrabiają Kształtem nawiązującym do całej pozostałej bryły samochodu. Nadwozie jest podniesione o 44 mm i poszerzone tymi plastikowymi nadkolami, które mają chronić karoserię przed lecącym żwirem. Czy 44 mm w przypadku offroadu to dużo? Niekoniecznie, myślę, że raczej nie, ale pamiętajmy, że ten samochód ma być ekstremalnie sprawny również na drodze publicznej. W końcu na terenowej gumie ten samochód robi pierwszą setkę w 3,4 sekundy, a rozpędzanie kończy na 260 na godzinę. Tylko 260, no bo to w końcu terenowa guma, tworzona przez Bridgestone'a tylko i wyłącznie dla tego modelu. Mimo tej całej terenowej narracji zderzak jest wyciągnięty do przodu i nadal bardzo niski, ale ma od spodu płytę, która ma go chronić, podobnie jak resztę podwozia, więc progi zwalniające mu nie straszne. Na relingach dachowych z wybitym Sterrato możesz mieć tutaj akcesoryjny bagażnik dachowy, którego nie powstydziłby się Land Rover Trophy. Przyznajcie, że robi tutaj naprawdę Mad Maxowy klimat. Charakterystycznym elementem jest wlot powietrza przeniesiony na dach, żeby ta ukochana, wolnossąca V10 o pojemności 5,2 litra przyjmowała trochę mniej pyłu z rajdowych odcinków specjalnych. Skoro jesteśmy przy sercu, jesteśmy w przypadku Lambo przyzwyczajeni, że możemy sobie je oglądać bez otwierania klapy przez przezierną pleksę. Tutaj jest bardziej siermiężny ten element, on ma chronić ten silnik przed lecącym gruzem. Z czym kojarzy Wam się wnętrze rajdówki? Z gołą blachą, surowością i cięciem wagi. Tutaj znajdziecie cięte laserem zdobienia, karbon i mnóstwo alkantary. Surowo na pewno nie jest. Chcesz więcej rajdówki w Lambo? Masz tutaj tryb rally, który zepnie napędy tak, żebyś poczuł się jak Colin McRae w najlepszych czasach. Dajcie znać, co myślicie o takim wydaniu Huracana, hit czy totalny kit, jaką inną wersję specjalną Lambo podpowiada Wam wyobraźnia. Urus Pickup albo Revuelto trzymiejscowe jak McLaren F1. Kliknijcie suba po więcej recenzji fajnych samochodów jak ten. Do następnego.